Cześć, witam Was. To akwarium, które widzicie za mną, niedługo doczeka się nowej aranżacji, więc pojawiła się szansa nagrania kolejnego filmu. Zwłaszcza dlatego, że w tej nowej aranżacji akwarium będę chciał przetestować dwa nowe produkty. Produkty, które stosowane są podobno z powodzeniem w akwarium. Ja będę robił to po raz pierwszy, dlatego wspólnie z Wami chciałbym je przede wszystkim zademonstrować, przetestować. Pierwszy z nich to podłoże. Podłoże, które stosowane jest przez miłośników hodowli drzewek bonsai. Jest to podłoże tak zwane Akadama, a tak naprawdę jej odpowiednik europejski zwany euroakadamą. Jest to podłoże, które podobno świetnie sprawdza się również w akwarium, ale jednak jego cena jest o wiele niższa niż tych proponowanych typowo do akwariów roślinnych. Druga rzecz to roślina. Roślina, która będzie miała rosnąć na tym podłożu, to jest to roślina trawnikowa o nazwie polskiej montecarlo. Taki zastępczy, alternatywny sposób na hodowlę rośliny, która ma przypominać swoim wyglądem małego Heńka. Jak już wiecie, mały Heniek jest rośliną dość wymagającą, trudną w hodowli. Ostatnio znalazłem w internecie informację, że ta roślina, którą już tutaj mam zakupioną, która swoim wyglądem faktycznie bardzo przypomina tego małego Heńka, podobno nie wymaga aż takiej dużej pielęgnacji, staranności jak w przypadku małego Heńka. Więc tak, dwie rzeczy, również dla mnie nowe. Mam nadzieję, że się udadzą. Jeżeli się udadzą, to będę polecał ich stosowanie. Wracając teraz do tego akwarium, na poprzednich moich filmach widać, jak wyglądała poprzednia jego aranżacja. Jest to to słynne akwarium w ścianie, które tak trudno jest pielęgnować, ponieważ obsługa jest możliwa tylko z jednej strony. Dlatego postanowiłem dokonać pewnych modyfikacji. Modyfikacja głównie właśnie ma polegać na tym, że będę chciał, aby rosła tutaj tylko ta jedna roślina trawnikowa plus 2, 3 kamienie, coś w stylu iwagium i mają sobie ładnie roślinki po prostu tutaj rosnąć. Minimum własnej interwencji, a maksymalna jakość i efekt. Takie jest założenie tego.